To jest profesjonalny monitor Sony, który kiedy wyszedł, kosztował około trzydzieści pięć tysięcy złotych. siedemnaście cali, tysiąc osiemdziesiąt p, sześćdziesiąt herców na wyjątkowym panelu OLEDowym. Tylko co w nim jest takiego nietypowego? Obraz, a w zasadzie jego przekłamanie. Ten monitor ma jedno proste zadanie. Ma on tobie za każdym jednym razem pokazywać obraz możliwie najbliższy referencyjnemu standardowi. I on to robi naprawdę dobrze. Pomimo tego, że ten egzemplarz ma już dwanaście lat, to od wartości referencyjnych jest on tylko nieznacznie odchylony, więc postanowiłem go ręcznie leciutko poprawić, aby uzyskać jedno z najmniejszych przekłamań względem standardu S R G B, jakie kiedykolwiek zmierzyłem. Topowe odwzorowanie, topowa gamma, topowe kolory i jako że to OLED, to mamy tutaj topową czerń i topowy kontrast. A najlepsza część tego monitora jest taka, że standard S D R od ponad dwudziestu lat jest identyczny i następne dekady będzie nadal taki sam. Więc ten monitor pomimo swojego wieku tu i teraz miażdży najnowszy konsumencki sprzęt na rynku w tym trybie S D R właśnie, bo lepszego obrazu dla tego standardu po prostu nie da się uzyskać. Ale nawet tak wyjątkowe sprzęty mają swoje nietypowe minusy i więcej o tym monitorze dowiecie się z dedykowanego filmu na kanale już teraz.